Kilka razy prezes powtórzył też, że chociaż tego nie zapowiada, to istnieje możliwość obniżenia stóp procentowych pod koniec przyszłego roku. No głupiej i gorzej już się po prostu nie dało. No mówi prezes banku centralnego, że inflacja będzie 20%, a jednocześnie przewiduje możliwość obniżenia stóp procentowych. Powiedział też, że inflacja, uwaga, systematycznie i szybko zacznie spadać. No znowu mi coś tu nie gra, bo przecież dał nam projekcję na 3 lata i okazuje się, że ta inflacja do odchylenia od celu dojdzie dopiero w 2025. Ja proponuję, żeby prezes poszedł jeszcze raz do tych sklepów, stanął przy kasie i powiedział ludziom, że ceny będą rosnąć przez najbliższe 3 lata. To usłyszy, co ludzie myślą o takim szybkim spadku inflacji i pewnie o nim samym. No i na koniec prezes Glapiński stwierdził, że poważnym problemem są wysokie oczekiwania inflacyjne, ale uwaga, oskarżył o nie media, wolne media.